Na fazie, za dwa miesiące, pozdrawiam.
Dwa miesiąc z najlepszym streamerem.
Czekajcie, niepotrzebnie.
Dziś usłyszysz trochę prawdy od nas. Żadna siostra, jakaś baba obca.
Na klipie razem, ale w życiu z osobna. Skończy się projekt, to zablokuje kontakt.
Dziś usłyszysz trochę prawdy od nas. Żadna siostra, jakaś baba obca.
Na klipie razem, a w życiu z osobna. Skończy się projekt, to zablokuje kontakt.
W rytmach autotune producent zemdlał z boku. Uszy ci pękną, to niedobra nowina. Nie umiem śpiewać, lecz to niczyja wina. Nagrywam szybko, lecę, otworzyli kina. Tutaj mam nogę, tu drugą nogę, więc mieć nóg nie mogę. Lecimy w balet, zamknięte sale, nie mówił mi nikt wcale. Zaraz mam mandat, ale maseczka w torebce. Skuwaj mi ręce, srebro fituje mi z dreskiem.
Chcą, bym śpiewała baby, lepiej z ucha zejdź mi, autotuna zdejmij, bo producent cierpi. Outfit droższy niż mojej siostry, ciuchy bez wad, księgowa je wpisze w koszty.
Haha!
Serce bije do tego, co jest modne. Są niewygodne, ważne, że nie za drobne. Mam ciągły fałsz, chociaż naprawdę żyję. Nauczyciele śpiewu, piszcie mi na D M.
Dziś usłyszysz trochę prawdy od nas. Żadna siostra, jakaś baba obca.
Na klipie razem, ale w życiu z osobna. Skończy się projekt, to zablokuje kontakt.
Dziś usłyszysz trochę prawdy od nas. Żadna siostra, jakaś baba obca.
Wiktoryna, dziękuję za Prima.
Na klipie razem, a w życiu z osobna. Skończy się projekt, to zablokuje kontakt. Jesteś sina, weź nie udawaj. Jest ciągle zima, zakryj trochę ciała. O kurwa, patrz na rękę, czerwona cała.
Jebnij się w czoło, zamarznąć to odwaga. Kto w tym domu tak tu kurwa ciągle brudzi? Patrzę na sufit, to nie topesz się obudził. Nie lubię nitro, on hejtuje ludzi. Kończę tę zwrotkę, bo każdy się mną znudził.
Mijam słowniki T dziewięć, wołam adios. Jeśli ruszasz mój hiszpański, giniesz z moich rąk. Figi z bruszczettą, w grobie cierpi Cyceron. Nie potrzeba autokorekt, żeby zrobić błąd. twenty-four hours na planach. Espresso zapijam colą. Ten typ w środku jak gnocchi z jalapeno tortilla z rucolą. Gorący jak Bielsko-Biała. Hasta la vista banana. Każda mama czyta, senior czyta, uczy się słówek do rana.
Dziś usłyszysz trochę prawdy od nas. Żadna siostra, jakaś baba obca.
Na klipie razem, ale w życiu z osobna. Skończy się projekt, to zablokuję kontakt.
Dziś usłyszysz trochę prawdy od nas. Żadna siostra, jakaś baba obca.
Na
Wiecie co jest, jaki jest mój take tej przeróbki? W sensie na pewno to była spoko przeróbka. Uśmiechnąłem się, kilka tekstów mnie rozbawiło. Ale wiecie, jaki jest mój take tej przeróbki? Dosz, doszli, do, dożyliśmy czasów, gdzie Abstra muszą robić przeróbkę o Teamie X, który wykręca od nich trzy razy większe wyświetlenie na każdym filmie, gdzie Abstra musi się odnosić na swoim materiale do Nitra, jednego z najmniej family friendly, brand friendly twórców, jakich kiedykolwiek było na polskiej platformie na YouTubie tutaj. I oni tylko mówią, że Nitro propsik, dobrze i pojechałeś, a teraz my pojedziemy swojej przeróbce. W sensie, może to nie jest wiele, ale to jest coś takiego, co nie, jakby nagle papież powiedział, rzeczywiście ten odcinek Trudnych Spraw ostatni był niedorzeczny, ja pierdzielę. Ciężko jest mi wytrzymać z tym, że ten odcinek był taki okropny. No, no wiecie, po prostu chłopy, co byli na szczycie od zawsze, firma, sto osób i wszystko, teraz się odnoszą do shotów streamerów w swojej przeróbce, żeby kogo, ktokolwiek to załapał, ktokolwiek to obejrzał. Więc z jednej strony trochę śmieszne, z drugiej strony trochę uwłaczające, kiedy już nie wyznaczasz trendy, tylko musisz za nimi biegać. Trochę tak jest. Masny spie... Masnego nie ma! Ponownie nie ma Masnego. Fakty. Nie ma go na żadnym filmie, nie ma go nigdzie, nie było Masnego. Ponownie. Dlaczego? Dlaczego?